Myślę, że na pewno cieszy to spotkanie, cieszy to zwycięstwo trzy do zera, ponieważ Suwałki grają bardzo dobrą siatkówkę. A przed tym meczem byli w tabeli wyżej przed nami, także było to dla nas bardzo ważne spotkanie. Także myślę, że bardzo dobrze zagraliśmy zespołowo, bardzo dobrze technicznie graliśmy. Chłopacy bardzo dobrze sobie radzili w przyjęciu i myślę, że to był główny aspekt do tego zwycięstwa, dodając też, że naprawdę graliśmy super w obronie.
We came in, it's a very important game. We know they were, I think, number four, we were number five. And it's always difficult to come back after Champions League and traveling and not really having a free day. But I think the key tonight was uh, reception and also blocking. They have a really fast offense, and it was important for, <clears throat> excuse me, for our block to get in front of it and get good touches, and they did a good job.
Generalnie no, naszym celem teraz na, na treningach, chociaż mamy ich bardzo mało, jest praca w systemie blok-obrona. E, także widać tego efekty, coraz więcej blokujemy, coraz więcej podbijamy piłek w obronie, także to na pewno cieszy.
We have a lot of experience on our team, a lot of guys that play national team and played last season with so many matches, and nothing has changed this season. So it's about being professional, recovering, resting, and you know, even if we don't have training, just believing in ourselves and, and going from there.
Krok po kroczku widać tą coraz lepszą grę i na pewno to na pewno cieszy. I myślę, że w tym szczególnym dniu dla kibiców e, na to dwudziestopięciolecie to zwycięstwo trzy do zera to naprawdę dedykacja dla nich.